Bo ty jesteś ślepy.
A ty jesteś bardzo niemiła.
Tu trzeba. Nieprawda. Jestem miła.
A, nie podpaliłem.
Pierdalaj.
O kurwa, no to ten.
Ej. O ja pierdolę, no ty jesteś głupi!
<laughs> Zemsta, zemsta.
<laughs> Pierdolę.
Ty mi je powiesz swoim, ja ciebie moim, ha? <laughs> Cwaniaku ty. Kurwa.
Ej, umrę! Umrę! Idź, kuźwa. Spróbuj wejść od razu na górę. O kurwa, Adrian!
O, spierdalaj! Spierdalamy!
I dobra, niech się tu zbejtuje.
<laughs> Ja pierdolę. Bejtuj, bejtuj.
Kurwa! Nie mogę wskoczyć na tą ściankę pieprzoną. Ja pierdolę. Co ty zrobiłeś?
A! Jest rzucaj!
Ej, stań tam, stań tam, stań tam.
Ty kurwa stań tam, wiesz jakie to jest? Chodź. A!
Dobrze, Adrian, uciekaj!
Ja pierdolę.
Ej, byliśmy tu, Adrian.
Nie, bo są tutaj te jakieś kurwy, słyszysz? Gdybyśmy tu byli, to by nie było.
No. O kurwa. Uwaga!
Ja pierdolę! Ale mi pyk.
Jest to, że...
A, ich jest dwie.
Kurwa, baba.
Dwie są, dwie są.
Ja pierdolę. To nie ma tak.
O, Judek, rozstaw ich za niedługo ten.
Ty, a jaka będzie równowaga, jak cię zmutuje?
Oj, to będzie...
O kurwa, cisza.
No kurwa,
To jest...
Na następną
gościu.
Idealna.
Queenkę rozstaw ich na boki totalnie.
Wypierdolę ich w ogóle gdzieś tam daleko.
Zadepsów. Zadepsów.
Wyrzucę ich.
Ha! Myślisz, że kurwa nie mogę cię wyzmutować?
Zmutował go.
<laughs> Haha! Kurwa, zemsta.
Zmutował go.
Nie mogę.
Nie mogę tego słuchać.
<laughs>
No wiem, depresso, płoniesz. O kurwa, ale nitro. Link nadchodzi. I tu już możecie ten.
To zróbmy mana combo.
Dobra.
Już.
Ale timing. No nie, kurwa.
O Jezu, uwaga na ten ogień.
Nie miałem już nitro, bo użyłem wcześniej.
Terrorysta.
No nie miałem.
Bajty zadyszkę.
Noż kurwa.
Ustawcie się już pod swoimi targetami. Te melasy. Uważajcie teraz na tym switchu. Vortex jest po drodze, ostrzegam. Vortex po drodze.
O kurwa.
Nie widzą, nie widzą.
Ja to się odjebałem.
To jest bez flaska, lepek. Team Porter, use the fucking flask I gave you. Motherfucker, I gave you and you're chewing them. Do you want more?
Focus,
Man, no, I literally just forgot. I just forgot.
Yeah, sure.
Yeah.
No jakiego? Kurwa, no nie ma chuja, każdego. Powiedziałbym, gear dobry, tylko ludzie, kurwy.
Okay, go.
Use potions.
Just push. Anver.
Come on, come on, come on.
Mamy, nie muszę.
Nice.
Easy kill, easy fucking
Yeah.
And Vanquisher for you.
Good job.
Kurwa. Wiecie, co jest najgorsze?
Guys.
To jest ta pulka, na której potowałem i teraz ci
No i wszystko jasne, teraz musisz na każdym bossie odpalać.
Chuj wam do dupy. Nieprawda.
17 potów.
Kurwa, jestem pierwszy, bo jestem najlepszy, kurwa, a nie popotuję.
Koniec gadania.
Włosy ten, szampon
Guys, guys.
Ale są takie suche szampony właśnie, no, coś takiego jest.
Tak.
Nie, ale wiecie co? Ja zapisuję 7 luty. Nie musiałem dzwonić po palucha, żeby wstał.
Jak to się stało? Zagroziłeś mu, że go wymieniamy na
Powiem tak, no nie wiem, co 10 minut mi się spać chciało ogólnie, ale się trzymałem że teraz.
Wait, why is this flask so expensive?
Właśnie, Szabis.
250.
Co?
A propos flasków.
<laughs> Nie ma mowy, kurwa, nie ma mowy. Pan Humę.
Okej. DPS on the star, main tank on red. Hunterem wiesz, gdzie stać, nie?
Może. Znaczy.
W tak zwanym range'u.
W range'u. Dokładnie.
Gadacie, no to ja się źle czuję.
Na kogo?
No to by daleko do niego.
Bo ja jestem starszy. No nie.
Ja też jestem starszy i co?
Ty jesteś starszy ode mnie?
Od Jutka?
My z Jawłem jesteśmy w jednym wieku.
Na pewno.
A.
Czy da?
Da się.
Dobra, ale wy jesteście starsi tylko, wiecie, jakby od narodzin Chrystusa, Judek był przed jeszcze narodzinami Chrystusa, więc...
What? <laughs> U mnie jest w drugą stronę.
On już miał reset po prostu.
Ty, ja za 2 minuty będę z powrotem. Lambo.
Hire.
Lambo.
No dobra, no.
Bo tylko psa wypuszczę, co? Chyba że nie mam go wypuszczać, ma mi się zesrać. Ale jak mi się zesra, zrobisz kubkę.
To będziesz sprzątał.
Co będę sprzątał? No to później zjada, spokojnie. Nie no, żartuję.
Proknij, proknij.
O, starego, starego wezmę, starego.
Oj, proknij, kurwa, proknij. Proknij jeszcze raz, proknij jeszcze raz.
Musisz lektorem wjechać, lektorem.
Oj, proknij, kurwa, jeszcze raz. Proknij, kurwa, proknij. O pierdola. Ale dymy. A pierdalam dwa spele. Jeb. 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 Jeb.
Piękne to jest.
Odjebało wam.
Nie, to twój głos, ten twój głos był niszczący.
Mi nie odjebało.
Chuj, nie mogę złapać.
Ze mną wszystko w porządku.
No, a dobra, na Diabolinie? to...
Dobra, kurwa, uruchamiam dipsy.
Ona gdzie ona jest w ogóle?
Dipsy, kręcimy.
Weź nim nim.
Kręcimy. O, leci.
O, wkurwił się od kręcenia.
O, teraz dopiero.
Ale się wkurwił. Jakby teraz przerywało, to mi powiedzcie, nie? Tylko bez trollingu żadnego.
Ej, nie schodźcie.
Zamknij mordę.
Ja ci powiem, nie martw się.
Pra, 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 pra.
User disconnected from your channel.
Yo, bro, there are two now. What do I do?
Same shit, same shit.
W sensie idę do sklepu. Będę za jakieś 10 minut. Plus minus, plus minus, minus, plus minus.
Minus, plus, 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 minus, plus.
No, minus jeden, plus.
Plus, minus, jeden,
Polsce żyje przyjemność z szczęstwem.
Kurwa, ork, sprawiedliwość też cię kiedyś dosięgnie.
Idź naokoło po prostu. I przestańcie eksplodować.
O kurwa, walimy go, walimy go.
O, gość się zakręcił. Dzięki, orku.
No walić go, walić go.
Ja bym was nie zabił, przysięgam.
Tak, no no. Kurwa, ściągaj to, dobrze!
Widek mówi, nie wchodźcie, nie wchodźcie, a depresso.
No bo to już nie jest zbugowane, to było wieki temu zbugowane, on jest dinozaurem i on dalej w to wierzy, no.
Twój mózg jest zbugowany.
To jest to samo, jak ludzie ustawiają sobie chorągiewkę Ukrainy na Facebooku. Putin patrzy każdą chorągiewkę i zapisuje sobie, liczy. Jak przekroczy pewną ilość, to przestanie atakować. Tak.
No proszę.
Move left stacking point.
Misza, więc.
Robi.
To były drugie czy pierwsze?
Co?
To były pierwsze spory czy drugie?
In position.
I'm tanking in 3, 2,
Trzecie.
Trzecie?
1.
Ja ginę.
Nara.
Okej, żegnam, adios.
Dam ci bawka.
DLT, come, come. Kill, kill. And who's that? Tango, move. Tango, Tango. Depresso. Good, you're moving now, good. That's you, brother. That's you. My anime
Pięknie.
Hates Proc. This is homosexual. Not in a good way.
Weź idź w róg, idź tam w róg po prawej i stań tam. Dawaj, dawaj.
Bro, I'm having insane crits on track.
Wait, did we kill before it flies?
Ty, poleciał kurwa
Prawo, prawo, prawo.
Yeah, it flew up dead.
trup, tutaj trup poleciał do góry.
Yeah, those happens when you're in restoration cola.
Rzeczywiście.
I am fucking Boomy. What
Ale te 10 kurwa, zobaczysz z mojej perspektywy, jak tam wszedłem, normalnie ciało poleciało do góry.
Wisi tam w powietrzu.
That's what I meant, brother. That's what I meant.
Oh, what happens when we don't pull two dragons at the same time?
O, spadł!
O, spadł! Spada!
Kto nie wejdzie, ma małego.
Mam małego, a wszedłem i co teraz?
Rozjebałeś system.
Po chuj wam to. Czy ktoś przez te, ile my jesteśmy tutaj? 10 puli powiedział komukolwiek, że jest za mało dipsa? Gdziekolwiek?
No mi powiedziałeś.
Co ci powiedziałem?
Czy...
Can you do focus magic?
Yeah, wait, I'm looking for it.
Mama, you're gonna waste so much time, bro. This is completely unacceptable.
Just give me a summon.
Just give me a summon. 24 people are gonna be waiting for you, bro, just to get your stupid quest. I mean, that's fine, bro. I'm pissed. Suck my dick.
Bo tego ja zatrzymam na...
Ja jeszcze mogę im tupnąć.
Maria.
Mają.
Jak się odsunął.
A chciałem... Powiem tyle. To jest... To mnie zawsze dupa boli, jak to robię, ale to jest fajne.
To wiadomo.
Źle to zabrzmiało, ale ale to jest... Ale to jest akurat... Ale to jest tak...
Ej.
Noe?
Man, biegnij,
Man, biegnij, biegnij.
Szybciej!
Nolan trap, Nolan trap.
Jest, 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 jest.
Trap, trap,
Nolan trap, Nolan trap, Nolan trap, Nolan trap. Czekaj. No debil.
Ty mówiłeś Nolan Trap.
Nolan trap, Nolan trap, Nolan trap, Nolan.
Chodźcie tutaj, tik, tik.
Necrotic man, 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 nitro. O, pięknie.
O, ale kurwa, ja pierdolę!
Co jest? Ja pierdolę.
Nie wykręci.
5,
I can hear.
I'm texting her now.
Bro, she dead.
Oh,
What do you say after that?
You don't win with that.
I'm sorry.
Fucking
2 meters underground.
Fucking demolish.
Just got outplayed. Outstanding move.
He does Tomb and blistering at the same time. Tomb needs to go out, finish its flight, and then blistering.
Why was blistering delayed though?
I literally just told you. So, if there is a tomb, listen, listen closely, listen closely.
And maybe do a proper spread for once this time.
You hear that, Christu? Proper spread.
12
Further, come to the closer to the middle. Change your angle.
Come here, come here, come on me, on me, on me.
Demo shot missed.
You on me, on me.
<laughs>
Disorder. Melee, melee, attack from the front. You can't parry this one. You can't parry this one. Except Lex.
Disorder, the thing is.
I cannot move, bro. I'm stopped. Tialan, can you take the boss?
I can.
Oh what my god. <laughs> Immortality!
No dobrze.
No.
To ja drugiego.
Aha, jak się robi ready checka? Bo nie mam nie mam tego
Slash RC.
Slash check.
A na peczko online.
Nawet jak klikniesz O, to tam masz takie ready check.
Slash ready.
Kliknij O,
Teraz musimy wszyscy napisać slash ready.
To